Stało się już tradycją, że wrocławską majówkę rozpoczyna gitarowy rekord Guinnessa. Gitarzyści z całej Polski po raz 13 spotkali się, aby wspólnie zagrać utwór Hey Joe Jimiego Hendrixa. W tym roku wyjątkowo muzycy zgromadzili się na wrocławskiej Pergoli. Uczestników nie zniechęciła nieprzychylna aura i padający od rana deszcz.
Ja tutaj przyjechałem wbrew po prostu wszystkiemu, autobus się spóźnił, po prostu potem jeszcze tramwaj się spóźnił, potem jeszcze zaczęło padać, ale stwierdziłem, że raz się żyje i raz się bije rekord Guinnessa. Znaczy może nie raz, ale po prostu raz jest jeden dzień w roku, gdzie można pobić rekord Guinnessa i to jest chyba ten dzień.
Wśród gitarzystów znaleźli się zarówno profesjonaliści, jak i amatorzy.
Od kiedy zaczęła się wasza przygoda z gitarą?
Oj, to chyba z 6 lat temu już w podstawówce.
40 parę lat.
To chyba była druga klasa gimnazjum.
No jak mam 20 lat.
Dzisiaj <laughs> zaczęła.
8 lat.
3 lata.
Od 5 lat Leszek mnie zainspirował, bo on to jest fantastyczny człowiek. On po prostu mnie zainspirował do tego, żeby grać tak jak Jimmy, no i tak się staram. Podglądałem sobie poradnik Leszka Cichońskiego, gdzie pokazywał, jakie chwyty należy zagrać. To były C-dur, G-dur, D-dur, A-dur i E-dur. No i nauczyłem się tych prostych chwytów.
Pod halą stulecia pojawiło się 5003 muzyków, jednak niestety nie udało się pobić ubiegłorocznego rekordu. Organizatorzy zapowiadają, że za rok na pewno podejmą kolejną próbę.